Sportowcom kibicuje sponsor programu, marka Polcontrol, właściciel stacji kontroli pojazdów ulica Jana Skolna 2A w Zielonej Górze.
Dzisiaj od pierwszej kwarty dobrze ustawiliśmy ten mecz. Trafialiśmy, tak jak Ray powiedział. Po zeszłym tygodniu chcieliśmy pokazać Legię z troszkę innej strony. Myślę, że nam się to udało. Cieszy zwycięstwo. To był mecz taki, który mógł nas zrównać w tabeli z Zieloną Górą. Udało się odskoczyć na 2 punkty, więc to też miało znaczenie.
Niektórzy zawodnicy się muszą zobudzić i przyjść na meczach, żebyś grali, a nie się świętowali w głowach, albo nie wiem, o co chodzi. Ale dobrze, my nie ma co. Sezon jest długi, z tym to, że skończył mecz o 16 punktów, naprawdę nie ma znaczenia. Według mnie to jakbyśmy przegrali minus 50. Tak ja jestem, tak jestem szczerzy i tak się czułem. To minus 16 zapiszę, niekiedy przegrasz i to potem przegraliśmy 16 punktów, a wyglądało to, jakbyśmy wygrali mecz. I to jest duża różnica. Czyli jak dzisiaj wyglądaliśmy głównie z energią, to jest jakiś żart. Ale dobra, to będę reszyć z moimi zawodnikami na treningach, bo oczywiście musimy więcej trenować, żebyśmy dali lepszy wynik.
Powinniśmy być bardziej agresywni w obronie i w ataku. No i za dużo też nie mogę powiedzieć, bo dopiero co dołączyłem do drużyny, ale musimy być agresywniejsi.
Jedyny mecz, gdzie nie trzeba Red Bulla pić przed meczem, na pewno, szczególnie, że dzisiaj bardzo dużo ludzi było i naprawdę grać tutaj to czysta przyjemność, więc uwielbiam, uwielbiam i no szkoda, że tylko jeden mecz tutaj w sezonie gram.
Odpaliły te armaty legijne.
Tak, dzisiaj trafialiśmy na świetnej skuteczności i myślę, że to była główna przyczyna naszego zwycięstwa.
Pan tak mówił, że ostatni raz w CRS-ie w karierze jako zawodnik, czyli nie wierzy pan, że się spotkacie z Zastalem gdzieś w jakichś play-offach na przykład.
Nie powiedziałem, że ostatni mecz, tylko najprawdopodobniej ostatni mecz, bo wszystko na to wskazuje, że w pierwszej rundzie play-offu, jeśli awansujemy, raczej nie zagramy, bo na razie jesteśmy gdzieś te miejsca 5-8. Ja bym z przyjemnością tu już jeszcze wrócił, natomiast jak będzie, to zobaczymy.
Oblegany jak gwiazda rocka Łukasz Koszarek po meczu, zdjęcia, autografy, wszystko, wszystko było.
Nie, nie, na pewno przyjemnie tu wrócić i gdzieś tam fajnie, że kibice pamiętają te piękne lata. No i dla mnie również to były piękne lata.
To niech pan jeszcze na Zastal spojrzy swoim okiem. Słaby ten Zastal dzisiaj.
A dzisiaj myślę, że może te nasze trójki podcięły im skrzydła, bo na początku zaczęli bardzo mocno, a później może właśnie brak tych, jak po prostu jak przewagę zyskaliśmy, no to gdzieś te głowy w dół chłopaków i ciężko im było wrócić do meczu.